Komuniści wobec każdego księdza mieli teczkę. Zanim się uczyniło Wojtyłę błogosławioną, należało zażądać teczek. I wyświetlenie, co w teczkach jest, i odniesienie się do każdego. Spotykał się z tą kobietą, czy nie? Miał z nią syna, czy nie? I sam powinien odpowiadać na te zarzuty. Jak nie on, to Dziwisz, ktokolwiek. Nie zrobiono tego z jakiegoś powodu. Oczywiście, że wrogom Kościoła zawsze będzie zależeć na tym, żeby jakiegoś asa w kieszeni mieć, więc nie musieli wcale na to żądanie teczek Wojtyłowych z UB odpowiedzieć, a może jest, że odpowiedzieli. A jeżeli nie odpowiedzieli, to należy im dzisiaj pokazać, żeśmy domagali się od was teczek. Co macie na Wojtyłę? Powstała praca teczki na Baraniaka, powinniśmy mieć teczki na Wojtyłę i to, co tam było. I odniesienie jego samego i tych, którzy go znali, do faktów, które miały miejsce. Dlaczego przez długi czas nikt nie mówił, że pani Wanda Półtawska pochodzenia żydowskiego? Mogło to mieć wpływ? Mogło mieć. W rekolekcjach beskidzkich mamy świadectwo. Mocno się Jan Paweł musiał natrudzić, żeby przekonać panią Wandę Półtawską, że Matce Najświętszej przynależy się cześć, bo miała z tym poważną trudność, niczym protestant. Ciężko jej było miłować Maryję. No, każdej niewieście jest trudno, jak inna niewiasta jest przy chłopie, którego ona kocha, jak nie jest pokręcona. Jest specyfika Żydów i jest specyfika Żydówek. Umrzemy i będą wywlekać hieny jakieś, pachołki diabła, rzeczy z przeszłości, które okaże się, że będą prawdziwe, a my nie zdążyliśmy się w ciągu życia z nich rozliczyć, bośmy byli zajęci włażeniem na pomniki, na stanowiska, które być może nam nie przynależą, albo przynajmniej nie odnoszenie się ze sprawiedliwości do zaistniałych faktów, tylko uważaniem, że pobożnością czy dobrymi czynami da się zasypać zło, które pełniliśmy w przeszłości, jeżeli się do niego właściwie nie odnieśliśmy. Jeżeli kradłem, mam obowiązek, a kradzież jest kradzieżą publiczną, bo kradnie się czynem publicznym, bo kradnie się rzeczy komuś, nie musi wiedzieć o tym, wtedy jest inaczej. Ale jak rzeczy ważne, to Trzeba się do tego odnosić. I wtedy nie grozi nam to niebezpieczeństwo, że w przyszłości będzie nam odbierana chwała. Natomiast jeżeli tej sprawiedliwości brakuje, zostaną po nas jakieś tam fajerwerki, dzieła jakieś, ale nam będą chwałę odbierać. I słusznie. I na pewien sposób tym, co się dzieje wobec Karola Wojtyły, być może czyniona jest ta sprawiedliwość doczesna. Odbierane jest to, co niesłusznie miał. Być może tak jest. Tak rzeczy według mnie wyglądają. Jak Pan Bóg chce ukarać ludzi, których trzeba ukarać, kim się ma posłużyć? Posłuży się tymi, którzy być może winę w tym, że są tą ręką karania, niosą najmniejszą. Będą Żydzi, muzułmanie, bezbożnicy. To się dzieje na osobie Jana Pawła, więc mamy tytuł, będąc mądrzy mądrością katolicką, nie wykluczać, że może jest to wymiar kary Bożej.